Telewizję News dwadzieścia cztery wyróżnia jedno. Patrzymy na świat inaczej niż konkurencja, a naszą pracę opieramy na czterech filarach. Prawa człowieka. Gdy władza i prawo zawodzi, to telewizja walczy w imieniu swoich widzów. Za pośrednictwem kamer telewizyjnych widzowie przybliżają się do ludzkich spraw. To telewizja patrzy na ręce władzy, która ogranicza prawa ludziom innej orientacji seksualnej czy obraża kobiety, bądź ogranicza im wolność wyboru. Telewizja bardziej niż władza jest bliżej ludzi. Samorządy. Widzowie stacji mogą zobaczyć wszystko to, co dzieje się w dużych aglomeracjach miejskich, jak i w małych miejscowościach. Reporterzy przedstawiają rolę samorządów w państwie, ich problemy i wyzwania, przed którymi stoją. Unia Europejska. Polska jest częścią wspólnoty od dwa tysiące czwartego roku. W Brukseli podejmowane są wszystkie najważniejsze decyzje, które finalnie kształtują prawo w całej Unii Europejskiej. Ekologia. Dbamy o środowisko, mówimy, co zrobić, by oddychać czystym i świeżym powietrzem i nie palić byle czym w piecach. To właśnie na tych czterech filarach opiera się stacja News dwadzieścia cztery. Dzień dobry. Drogi widzu, dziękujemy, że włączyłeś nasz kanał. Bartek Feretycki, News dwadzieścia cztery.